Woliński Park Narodowy usytuowany jest na wyspie Wolin. Ja dzisiaj właśnie od tego parku zaczynam zwiedzanie. Zmierzam teraz na jezioro Turkusowe, ponoć ma przepiękny kolor. I będę właśnie się dzisiaj głównie rozbijał w tych parkach narodowych. Będę latał po różnych miejscóweczkach, jeziorkach, punktach widokowych. Park jest tutaj naprawdę bardzo duży i można by spędzić, podejrzewam, parę dni nawet na zwiedzaniu jego. Ale ja po prostu obrałem sobie kilka takich charakterystycznych punktów, do których idę i później na sam koniec chyba dzisiaj zakończę dzień na Międzyzdrojach, na jakimś plażingu. Chodzenie po lesie w upale, jak nie jest się wypsikanym ofem, to nie jest najlepszy pomysł. Tym bardziej zawsze jak latem biegam, to nie ma opcji w lesie latem, żeby się zatrzymać, bo wszystko chcecie zeżreć. Ja tak samo się tutaj czuję. Nie mogę się zrelaksować, bo tylko prawie tutaj uskuteczniam marszobieg, żeby mnie tutaj wszystko nie zżarło po prostu. A nie wiem, czy też to znacie, ale ja na przykład jak biegam latem w lesie i jak przyczepi się do was końska mucha, to jest koniec. Znaczy kilka kilometrów potrafię biec, kręcąc rękami tak jakbym kraulem płynął, odganiając się, a ta menda wam nie chce na ani moment odpuścić. To jest masakra. Słuchajcie, jest taka masakra z tymi muchami, że nawet nie mogę stanąć na chwilę. Kurde, po prostu to jest nienormalne. Nie, uciekam stąd, bo to jest... Także chyba moja przygoda dzisiaj w lasach się kończy. Mimo tego, że wszedłem na szlak do parku po 9:00, tak nie spotkałem jeszcze ani jednego żywego ducha, także to są właśnie plusy rannego wstawania i wtedy nie ma żadnego tłoku, zgiełku i można sobie na chillu zwiedzać. Grodzisko Lubin, taras widokowy to przepiękne miejsce. Zapłaciłem tutaj 5 zł, żeby wejść, ale powiem wam, że naprawdę było warto. Widoki są przednie i to, co tutaj właśnie widzę, to jest jeden z dowodów na to, że właśnie w tym roku wyłapałem zajawkę przez te wszystkie srorona świrusy i tak dalej, żeby właśnie bardziej zwiedzać Polskę i ją eksplorować. Właśnie jak wbijam w takie miejsca jak to, jeszcze bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że nasz kraj naprawdę jest bardzo piękny, trzeba go Trzeba go odkrywać, bo jeździmy po całym świecie, opowiadamy, gdzie byśmy nie byli, a tak naprawdę sami do końca nie znamy swojego kraju.
Z tarasów, jakie zostały przygotowane dla turystów, rozpościera się niesamowity widok na Zalew Szczeciński oraz rozlewiska wstecznej delty rzeki Świny i jezioro Wicko Wielkie. Tarasy widokowe umiejscowione są w najwyższym punkcie klifu nad Zalewem Szczecińskim, ponad 50 metrów nad nim.
Woliński Park Narodowy został już po części zwiedzony, dlatego teraz uderzam na punkty widokowe w okolicach Międzyzdrojów, czy Międzyzdroi, nie wiem. I teraz lecę właśnie na wzgórze Gosań, żeby obczajać kolejne piękne miejscówki. Miejsce, do którego wbiłem, to typowy punkt widokowy, dlatego nie było tutaj zejścia nad Bałtyk. Myślałem, że spędzę trochę więcej czasu na plaży, ale w takim razie wyhaczyłem, że są gdzieś tutaj żubry i mimo tego, że koło mojego miasta, w którym mieszkam, też są żubry, ale wstyd się do tego przyznać, może widziałem je z 2 razy w życiu tam, no to postanowiłem sobie, że na chillaucie, jak typowy turysta, polecę i zobaczę, co oni mają tutaj do zaoferowania. Przyszedł teraz czas na Międzyzdroje. Jak spotkałem na punkcie widokowym ludzi, to mówili mi, że to molo w Międzyzdrojach jest brzydkie, to jest taki wielki betonowy kloc. Także <laughs> zaraz ogarniemy, jak to wygląda, chociaż o, już widzę. No tak rzeczywiście średnio to wygląda, no ale molo jest, no. No to drodzy Państwo, lecimy z tematem. To jest mój drugi dzień, jak jestem nad morzem, ale właśnie w takich miejscach jak Międzyzdroje, Świnoujście, na tych dużych plażach jestem tym klimatem zmęczony i nie mogę się już doczekać właśnie, jak pojadę na jakieś odludzia, bo ja nie wiem, jak ludzie się tutaj mogą relaksować z tym piskiem, dzieci, który słyszę ze 100 metrów na molo, jak wszedłem, także.
Sytuacja wygląda następująco, że od 2 godzin jest burza, pada deszcz, już wyjechałem z Międzyzdroi i teraz się udałem do Wisełki, żeby właśnie przyjechać do mniejszej miejscowości, tutaj zobaczyć plażę. No ale tak jak możecie zobaczyć pogodę na zewnątrz. Pada, chmury, póki co słońca nie widać, niby się ma przyjaśnić koło 20 za półtorej czy 2 godziny. No a zobaczymy, no cóż, taki mamy klimat, oby nie było tak przez większość wyjazdu, bo niestety taka pogoda ma się szykować. Może być pochmurno, niech czasami pokropi, ale nie, że wiecie, taka ulewa co 15 minut czy 20, bo to będzie ciężko. I to jest właśnie to, czego ja szukałem i dzisiaj już to dostałem. Wchodzę na plażę, na końcu właśnie plaży, na końcu właśnie plażę zamyka skarpa. Jest dosłownie kilka ludzi na plaży, cisza, spokój, szum fal, prawie zachodzące słońce za mną, mam nadzieję, że coś będzie widać. I tak właśnie kończymy te 2 dni ze Szczecina, Świnoujścia, Międzyzdrojów i tutaj Parku Wolińskiego. Także to była taka namiastka tego.
Didn't wanna make things harder, and we're already breaking. You never guess the things I thought of when my scars were aching. I try to make you understand, this isn't how it's meant to be. I'm not the one that's holding on to something that's already gone. And I'm just trying to make things work. You always try to rock the boat. I always get us back on course, but baby, you're the undertow. I told you that I can't wait, 'cause I can't even think straight. I feel just like I'm next to you, but baby, you're a world away.